Odwagi! Jam zwyciężył świat. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień drugi. Dzień pierwszy. Księga Jeremiasza, rozdział drugi, wersety od 11 do 15. Czy jakiś naród zmienił swoich bogów? A ci przecież nie są wcale bogami. Mój zaś naród zamienił swoją chwałę na to, co nie może pomóc. Niebo, niechaj cię na to ogarnie osłupienie, groza i wielkie drżenie, wyrocznia Pana. Bo podwójne zło popełnił mój naród. Opuścili mnie, źródło żywej wody, żeby wykopać sobie cysterny. Cysterny popękane, które nie utrzymują wody. Czy Izrael jest może sługą albo niewolnikiem z urodzenia? Dlaczego stał się łupem, nad którym ryczą lwy, wydając swój głos? Zamieniono ziemię jego w pustkowie, jego spalone miasta zostały pozbawione mieszkańców.
Stając w obecności Bożej, uczynię znak krzyża. Poproszę, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego boskiego majestatu. Wyobrażam sobie czyste źródełko tryskające wśród zieleni. Poproszę w tej medytacji o łaskę powrotu do Boga, źródła żywej wody. Rozpoczynam rozważanie Słowa Bożego. Dla żyjących w pustynnych okolicach Izraelitów woda decydowała o przeżyciu. Źródło wody było ogromnym skarbem. Co można pomyśleć o ludziach, którzy porzucają źródło czystej wody na pustyni, żeby zastąpić je zbiornikami własnego pomysłu, tak niedoskonałymi, że niezdolnymi do utrzymania nawet tej wody, którą kiedyś w nich zebrali. W słowach proroka Jeremiasza Bóg ukazuje nam tę niesłychaną i trudną do zrozumienia rzeczywistość człowieka, który odwraca się od tego, co daje życie, by podążyć dobrowolnie ku śmierci. Zdumiewające. A może przestaliśmy się już nawet dziwić, albo choćby zwyczajnie zastanawiać. Bóg przychodzi z obietnicą chwały. Tylko czy tak naprawdę mu wierzę?
I czy to Jego wybieram? Obraz ukazany w proroctwie to obraz mojego życia. Walka o środki materialne, o różne dobra, przyjemności, ekscytujące doświadczenia, wygląd zewnętrzny, troska o opinię i akceptację innych ludzi. Co jest moją popękaną cysterną, w którą inwestuję swoje siły, nie otrzymując w zamian niczego, co jest naprawdę wartościowe? I czy zastanawia mnie moje trwanie przy tych niekoniecznie trafionych inwestycjach? A może etap całkowitego oddania proponowanym przez ten świat zabezpieczeniom mam już za sobą? Może odnajduję się bardziej w obrazie spalonego miasta i pustkowia, stojąc w poczuciu klęski i bezsensu na zgliszczach tego, co wydawało się tak cenne. Mogę porzucić tę pustą cysternę, by powrócić do źródła. Czy jest we mnie takie pragnienie i gotowość? Zakończę rozważanie osobistą rozmową z Panem o tej medytacji i odmówię Ojcze Nasz.